X S Logistics to nowoczesne magazyny klasy A o powierzchni dwunastu tysięcy metrów kwadratowych usytuowane we Wrześni obok autostrady A dwa. Oferujemy kompleksową obsługę logistyczną firm i sklepów internetowych, składowanie, planowanie wysyłek, kompletacja i kontrola zleceń, pełna obsługa e-commerce w zakresie przygotowywania, pakowania i dystrybucji przesyłek do klientów indywidualnych. Zapewniamy szybki przeładunek towaru, co pozwala na przygotowanie przesyłki niemal natychmiastowo do dalszego odbiorcy. Pełna kontrola nad zleceniami, indywidualnie przygotowywane przesyłki dla klientów końcowych. Dbamy o odpowiednie ułożenie towaru, mając na względzie bezpieczeństwo oraz eliminując ryzyko uszkodzenia. Przeprowadzamy załadunek przesyłek na odpowiednio przygotowane do tego celu pojazdy. X S Logistics to sprawdzony partner dla Twojego biznesu.